Witaj serdecznie na nowym kanale poświęconym projektowi TitanX. Powiem Wam szczerze, że ja zainteresowałem się tym projektem półtorej miesiąca temu, czyli troszeczkę późno jak na start, bo start był dokładnie, możemy tutaj sprawdzić, 88 dni temu. Ja zacząłem się dowiadywać o tym projekcie, w ogóle znalazłem go w 45 dniu, także jestem troszeczkę spóźniony, ale myślę, że nadal wcześnie. I jest to pierwszy filmik na kanale mówiący o tym projekcie. Ten kanał w ogóle powstaje po to, żeby śledzić moje postępy właśnie w tym projekcie. To jest mój tak jakby dziennik inwestycyjny. Ja kupiłem tych tokenów troszeczkę, ale nadal chcę w to inwestować, ponieważ wydaje mi się to całkiem sensowne i również chcę się tym z Wami podzielić. Także projekt TitanX zbudowany na sieci Ethereum. Tutaj zasłonimy mój adres, ale gdybyście chcieli dodać go do portfela, tutaj na samym dole strony, w ogóle strona TitanX wygląda tak, tutaj mamy cały adres app.titanx.win i na tej stronie można właśnie dostać się do smart kontraktu i tutaj na nim działać. Gdybyście chcieli dodać token do portfela MetaMask, tutaj mamy cały adres tokena, klikamy kopiuj i w MetaMasku dodajemy. Tego nie będę Wam pokazywał, to na pewno umiecie. To jest bardzo proste. No i co? Zaczynamy. Jest tak dużo tematów do poruszenia, że trudno w ogóle zacząć. No ale postaram się to wszystko wytłumaczyć. Mamy stronę TitanX. O co tutaj w ogóle chodzi? Można zdobyć tokeny Titan mintując, czyli tutaj mamy pierwszą zakładkę Mine i stajesz się jakby górnikiem. Poświęcasz tutaj Ethereum, w zamian za to dostajesz tokeny TitanX. Te tokeny można potem stakeować i dostawać Ethereum. Także nie stake'ujesz tej Titana i dostajesz Titana, tylko dostajesz Ethereum. I to jest dosyć fajne, bo wychodzisz z powrotem do bezpiecznego projektu, jakim jest Ethereum. Kiedy już będziemy mieli zastejkowane te tokeny Titan, <clears throat> odbieramy Ethereum w tej zakładce Payouts. I tutaj mamy wypłaty co 8 dni, co 28 dni, co 90 dni, co 369 dni i co 888 dni. I tutaj te nagrody wzrastają albo maleją w zależności, ilu jest górników. Im więcej górników, im więcej ludzi wydobuje Titana, tym więcej zarabiasz na stake'u, ponieważ 28% bodajże, czekajcie, sprawdzimy to jeszcze w white paperze, 28% z Ethereum, które jest poświęcone na wydobycie, trafia właśnie do stakerów. Staking, przetłumaczymy na polski. Tutaj jest napisane 28% z tego Ethereum, które jest poświęcone na Titana, trafia do stakerów i do 8-dniowej puli trafia z tych 28, 28% trafia do 8-dniowej wypłaty, 28% do 28-dniowej, 18% do 90-dniowej, 18% do 369-dniowej i 8% do tej ostatniej, najdłuższej. Także tak to tutaj wygląda. No i co? Spójrzmy teraz na wykres Titana, który jest chyba najciekawszy dla wszystkich. Titan jest aktualnie 18, znaczy jakby z tego miejsca wzrosło do tego, to by wzrosło razy 18. Czyli jesteśmy około 95% od ATH, tutaj jest napisane, nawet 96%, zobaczcie. Także myślę, że na tym etapie rynku warto jest się zainteresować tym projektem, bo faktycznie lepiej kupić tutaj niż tutaj. Więc zobaczcie, jak ten wykres spadł. A to się stało dlatego, ponieważ bardzo dużo minerów było na początku i tutaj wybiło te monety na 90 dni albo na krócej, na 30 dni i te wszystkie wydobyte Titany są teraz sprzedawane. Ale kiedy pozbędziemy się tych wszystkich minerów krótkoterminowych, ta cena powinna rosnąć, ponieważ aktualnie nie ma w ogóle górników, bo zobaczcie, jaki jest zysk. Minus 65%. Dopiero po 100 dniach wychodzimy na 4% do aktualnej ceny. Więc tak naprawdę dzisiaj nikt nie wydobuje Titanów i to jest dosyć dobry, dobry znak, bo w przyszłości, jak wyprzedadzą się ci wszyscy tutaj, ci, którzy wydobyli te Titany w tym okresie, to cena powinna rosnąć. Dlatego ja się zainteresowałem tym projektem na tym etapie, bo wygląda to naprawdę ciekawie. No i zobaczcie, żeby w ogóle 100% zarobić, to by trzeba było tutaj mieć 200 dni. Nawet więcej, 220. No jeszcze więcej, 225. To mamy prawie 100%. Po 225 dniach, zobaczmy, jak to będzie wyglądać. 225 dni podzielić na 30,5 dnia, bo nie wiadomo, ile ma miesiąc. To jest 7 miesięcy. Ponad 7 miesięcy trzeba czekać, żeby zarobić 100% w tym projekcie. A 3 miesiące, żeby wyjść w ogóle na zero. Więc jak widzicie, nie ma w ogóle minerów w tym momencie, co jest i dobre, i złe. Jeżeli nie ma minerów, nie ma Ethereum, które trafia do stakujących. Jeżeli stakujący nie zarabiają, nie mają Ethereum, żeby mintować Titana. Ale pojawia się drugi etap, jak mówi o tym założyciel projektu, faza druga, czyli powstają różnego rodzaju projekty na tym ekosystemie. I teraz Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj mam zakładkę. Na tej stronie, która nazywa się tak, titanxhub.com, możemy zobaczyć, jakie projekty budują się na Titanie, ponieważ smart contract jest tak zbudowany, że można pod niego podpiąć się i wejść w interakcję z tym smart contractem i te projekty będą jakby spalały Titany. Dlatego cena będzie rosła. Jak widzicie, tutaj mamy bardzo dużą podaż, ale te tokeny będą spalane przez te wszystkie projekty, które mamy na tej liście. I zobaczcie, nie wszystkie jeszcze wystartowały. Tutaj mamy bodajże te, które wystartowały. Te z X-em mamy, które jeszcze w przyszłości się pojawią. I mamy ich aż 16. Niedawno, bo bodajże 2 dni temu wystartował projekt DragonX i on spala Titany i dzięki temu znikają one z rynku. O tym będziemy jeszcze mówić później, bo to jest za dużo, za dużo na ten film, ale ogólnie chcę ten film sobie nagrać dzisiaj, żeby zapamiętać cenę, z której startujemy. Dzisiaj mamy Titana po 0, może to napiszemy, 0,060 000000893. Taka jest dzisiejsza cena Titana w dolarach. Jeśli przejdziemy na stronę, to cenę również mamy napisaną w lewym górnym rogu. 60874. Taka jest średnia cena ze wszystkich giełd projektu Titan. No to co? Zaczynamy. To był pierwszy film. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym.